Tu Oława wpada do Odry, tutaj kończy się jej prawie stukilometrowy bieg. Ale tak jest od niedawna, od nieco ponad stu czterdziestu lat. Wcześniej Oława uchodziła do Odry w kilku różnych miejscach, a zmiany te były ściśle związane z rozwojem Wrocławia. Dzisiaj opowiem Wam o tym, dlaczego Oława była raz krótsza, raz dłuższa i dlaczego dzisiaj uchodzi do Odry właśnie w tym miejscu. A na odcinek zapraszam Was z dachu Odra Centrum, przy słynnym domu na wodzie.
Oława, lewy dopływ Odry, mająca swe źródło na Przedgórzu Sudeckim w okolicach wsi Lipniki i przepływająca przez takie urokliwe miasta jak Ziębice czy Strzelin, prawdopodobnie swoje pierwotne ujście do Odry miała daleko przed Wrocławiem. Domyślacie się może gdzie? Może coś świta wam w głowie. A jest takie miłe miasto o nazwie Oława. I chyba nie jest przypadkiem, że nazywa się dokładnie tak samo jak rzeka, która przez nie przepływa, a które prawdopodobnie pierwotnie uchodziła w okolicy, nieco poniżej tego miasta. A może kiedyś zwiedzimy Oławę? Zobaczymy tamtejszy ratusz ze słynną oławską śmiercią na wieży. To brzmi jak dobry plan, ale to innym razem. Przypuszcza się, że rzeka Oława naturalnie zmieniła swój bieg, kierując swe wody do jednego z licznych ramion sąsiedniej Odry. Ten ostatni odcinek pomiędzy Oławą a Wrocławiem, a więc na dystansie bliskim dwudziestu pięciu kilometrom, rzeka ta płynie w intrygująco bliskiej odległości Odry. Meandrując, raz się do niej przybliża, jakby chciała ją pocałować, innym razem ucieka od niej spłoszona. Przecież to znamienne, że podczas wielu powodzi te dwie rzeki, Odra i Oława, łączyły swoje wody i płynęły jednym szerokim nurtem. W średniowieczu naturalne ujście Oławy znajdowało się na wysokości Wyspy Piaskowej, na tyłach dzisiejszej hali targowej. Gdy w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku miasto Wrocław otoczono pierwszym pierścieniem murów, to właśnie wody tej rzeki posłużyły do zasilenia fosy, którą nazwano Czarną Oławą albo Miejską Oławą. Otaczała ona miasto od wschodu, południa i zachodu, a jej bieg pokrywał się z grubsza z obecną trasą W Z. Mowa oczywiście o fosie wewnętrznej. Później powstała jeszcze druga, fosa zewnętrzna, która w dużej mierze przetrwała do naszych czasów i wzdłuż której możemy dziś spacerować. A zatem rzeka Oława została ludzką ręką wydłużona. Jej nowe ujście znalazło się pomiędzy arsenałem miejskim a starą miejską rzeźnią.
Warto wspomnieć, że istniała jeszcze jedna odnoga Oławy. Uchodziła ona do Odry nieco wcześniej, przed Wzgórzem Ceglarskim, czyli obecnym Wzgórzem Polskim, a więc naprzeciwko katedry. Odnoga ta prawdopodobnie również była kanałem utworzonym do ochrony Nowego Miasta, które leżało de facto na wyspie. W dziewiętnastym wieku przepływająca przez Stare Miasto Oława generowała więcej problemów niż przynosiła korzyści. Nawet trudno powiedzieć, że ona płynęła. Był to bowiem wówczas płytki, zarastający, zamulony, bardzo brudny i śmierdzący ściek, który ani nie napędzał już młynów, ani nie dawał wrocławianom pokarmu w postaci ryb, nie spełniał również od dłuższego czasu funkcji obronnych. Był za to doskonałym miejscem do rozwoju zarazków, co skutkowało rozprzestrzenianiem się chorób zakaźnych. W wyniku epidemii cholery w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku umrzeć miało kilka, według niektórych źródeł nawet ponad sześć tysięcy wrocławian. Już rok wcześniej prezydent policji nakazał władzom miejskim rozwiązać problemy sanitarne generowane przez Oławę. Magistrat podjął decyzję o likwidacji fosy wewnętrznej, czyli Czarnej Oławy, a także Białej Oławy. Do tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku koryta zasypano, a później w tych miejscach powstały uliczki. Czyli rzeka Oława została skrócona i wpadała do Odry wspomnianym już wcześniej ramieniem znajdującym się u podnóża Wzgórza Ceglarskiego, tam gdzie dzisiaj znajduje się Zatoka Gondoli. Nie było to jednak rozwiązanie idealne. Ze względów bezpieczeństwa przeciwpowodziowego, jak również dla prawidłowego odprowadzania mas lodowych, od tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku magistrat planował przenieść ujście Oławy w inne miejsce. Nawiasem mówiąc, ówcześni hydrolodzy dziwili się, dlaczego nie doszło do naturalnego połączenia obu rzek w rejonie Świątnik i Bierdzan. Tam zakole Oławy zbliżyło się do Odry na bardzo bliską odległość, ale rzeka zaraz ponownie skręciła i oddaliła się, jakby chciała jedynie podroczyć się, zaczepić swoją koleżankę. No cóż, człowiek postanowił wkroczyć do gry. Rozważano trzy lokalizacje nowego ujścia Oławy. Pierwsza z nich oddalona była od centrum miasta o kilka kilometrów w górę rzeki. Miała znaleźć się na wysokości Siedlca. Drugi wariant zakładał, że Oława wpadać będzie do Odry na wysokości Rakowca, naprzeciw Jazu Szczytnickiego. Opcja trzecia, którą ostatecznie wybrano do realizacji, wskazywała rejon najbliżej centrum Wrocławia, w miejscu tak zwanej Grobli Kamiennej, Steindamm, a więc tam, gdzie obie rzeki najbardziej się do siebie zbliżyły.
Było to coś intymnego. Jedyną barierą oddzielającą Odrę od Oławy była wspomniana już kamienna grobla. Biegła w rejonie dzisiejszego wybrzeża Juliusza Słowackiego. Miała ona dwa przepusty, dzięki którym można było kierować wodę z jednej rzeki do drugiej. Tutaj Oława ostro zakręcała na zachód i biegła w kierunku centrum miasta. Miejmy zatem świadomość, że przez teren obecnego tak zwanego Placu Społecznego płynęła niegdyś rzeka. Skrócenie biegu Oławy wymagało dodatkowych inwestycji. Przede wszystkim poszerzono w tym miejscu koryto Odry. Przesunięta została tak zwana gardziel, der Schlund, czyli funkcjonujący tam od lat czterdziestych tego stulecia port węglowy. Na samej Oławie przebudowy doczekał się Jaz Małgorzaty, Margaretenwehr, znajdujący się nieco bardziej w górze rzeki. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku ujście Oławy znalazło się w nowym i docelowym już miejscu. W kolejnych latach prawie wszystkie odcięte fragmenty Oławy zasypano. Biegnąca wzdłuż Oławy ulica, zwana Olauufer, wybrzeże Oławy, lub Am Olauufer, przy wybrzeżu Oławy, została poszerzona. Powstała szeroka aleja wpisująca się w charakter sąsiedniej promenady, a więc dzisiejszego Parku Juliusza Słowackiego. Jej bieg pokrywał się z zasypanym korytem rzeki. Ulica kończyła się zatem przy Odrze, przy moście Świętego Maurycego, Mauritiusbrücke, a więc przy obecnym moście Oławskim. I dlatego właśnie dzisiejsza Aleja Juliusza Słowackiego oraz wybrzeże Juliusza Słowackiego, tak przecież od siebie oddalone i przerwane węzłem komunikacyjnym tak zwanego Placu Społecznego, są tą samą biegnącą w miejscu dawnego koryta Oławy ulicą. Zwróćmy uwagę jeszcze na to, że wschodni fragment zasypanego koryta posłużył później do wytyczenia całkiem nowej arterii, której częścią był otwarty w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku most cesarski, Kaiserbrücke, a więc obecny most Grunwaldzki. Ostatni fragment Oławy, biegnący ku ujściu na północ, został zasypany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku, a jedyną jego pozostałością jest istniejąca po dziś dzień wspomniana już Zatoka Gondoli. A zatem rzekę Oławę kolejny raz skrócono i od tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku uchodzi ona do Odry tam, gdzie dziś. O tym nowym ujściu Oławy do Odry, o Gardzieli, o Zatoce Gondoli piszemy razem z Mariuszem Kotkowskim w książce Miasto nad Odrą. Zachęcam oczywiście do lektury. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. I zapraszam na kolejne odcinki, w których będziemy razem Wrocław zwiedzać, badać i mam nadzieję, że rozumieć. Do następnego razu!